Witam widzów, sorry, że odcineczka nie było ostatnio, ale jakoś nie mam ochoty na ligę normalną. Te areny są nawet git, tylko szkoda, że meta się wytworzyło, nie? Na ten patch trzeba czekać, ale w sumie muszę jeszcze LeBlanc nagrać, bo na reworka dostaję. Też ludzie mają mieszane uczucia co do tego reworka tej LeBlanki, z tego co widziałem, że ona jest pozmieniana niby, że to nie jest tylko wizualny rework. A może coś tam jeszcze pozmienia. I w sumie ten next patch też areny zmieniają, więc no. Problem jest taki, że meta jest na tej arenie. Jaxa dostałem, Jax powinien być dobry, ale pewnie w sekundę umrę. No jest tu Kindred Hweia. Mam Sony niby, ale no nie wiem, albo jest taka meta, że wszystko znika w sekundę, albo jest kajtowanie dookoła i ścinanie tych sadzonek, tej rzepy zasranej. Co ja bym chciał na Jaxie dostać, nie? Co byłoby dobre nawet. No wszystko chyba, co sprawia, że napierdzielasz szybciej i więcej naraz. No jest Timoszek Zyra, już widzę, jak będę kajtowany przez to. Wydaje, że na takie matchupy powinniśmy siedzieć chyba w tym ogniu się bić na koniec potem. Ale powinien być dobry Jax, tylko myślę, jaki mythic byłby dobry dla niego i w sumie nie wiem. Thunderer byłby zawsze dobry, bo jest w miarę twarde te lobby. To jakieś to takie z on-hitem? Co z on-hitem? Jest ten taki, co HP zmniejsza? To zmniejsza max HP, to by się ten Cho'Gath ucieszył z tego na pewno. I ten taki poza armorem jeszcze jest. Tu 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 Q200 ability haste'a. Lightning Strikes. Ja słyszałem, że to jest kupskiem podobno. Ale to daje total attack speeda zwiększonego. Gain new effects at 5 attacks per second. Przecież tego nie da się dojść do tego 5 attacks per second, no ale dobra, no spróbujmy. Nie chcę rolek marnować. To, nie? Biorę zawsze czy nie? Czy to? Ja mam Sonę, to muszę być bardziej tankowny. Attack speed, ale 2 na 200, co dostałem? Magic Penetration i Unbreakable. Co to jest Unbreakable? No nie wiem, co to jest Unbreakable. Nie, to złożę. Magic Pen? A, i Armor. Dobra, no mogło być gorzej. Magic Pen nie jest taki zły, szczerze mówiąc. No na maga byłby lepszy, ale to wszystko bije magiczne praktycznie. Veigar i ten, co mają? Stanville. Ona ma Big Brain. Ja musiałem pasywkę nastakować. Ja, jak mnie to trafiło, powiedz? Muszę zeżreć rzepę. Ale ich kajtuje Sona. No, 30 naraz mnie traf jeszcze.
Panie Veigarze, chodź tu zapraszamy, chodź tu zapraszamy, panie Veigarze. Panie Veigarze, chodź tu zapraszamy. O, no niestety. Ma cooldowny ten Veigar, czy nie? Jezus Maria. To ma takie małe cooldowny.
Well done, warrior.
Nie wierzcie Swaina, błagam. No, nikt nie lubi tego Swaina, też nie lubię. A szczerze mówiąc, te pryzmatyki. <clears throat> Co jest dobre na Jaxa z tych pryzmatików? Ja gram pod attack speed, tam jest trochę attack speed mitików. No dużo bym powiedział, że jest tych. No, ale jest te takie, no w sumie mogę sklep otworzyć, jestem idiotą i zobaczyć. Attack speed, no muszę attack speed wszystko grać, no wszystko tutaj attack speed. No ale to jest trochę trollowe, to jest dobre.
Time to test your mettle, warriors, as Rell rides into the arena.
To też jest dobre nawet, bo to jest. Też nie wiem. Tu można kupić koładełko z tego, co słyszałem, ale nie wiem, czy to nie jest letrol, jeśli mam być szczery. Tabiki, merce, tabiki, merce, to i to, to i to, to i to, to i to, no i nie się dowiedz się, o co chodzi. Kupić kowadełko? Będę płakać potem?
A selection from our wealthiest warlords.
Tak, będę wiem, że płakać potem. Resist health, max rolka HP-ków. No to nawet git. Kobuta nie mam. Nie krzycz na mnie, pani Sono. Dobra, on nie ma w ogóle augmentu.
Fight!
To musiałbym attack speed buta kupić, nie? Dobra, przejmijmy rzepę. No da się kliknąć, czy nie da się kliknąć? Da się. O Jezu, ale tańczy. Portalek, Classickers. Mogę skoczyć? Tego mogę. Ja pierdzielę, mnie do Duplanowic wywaliło.
We are in overtime!
Jest, dobrze. Nie wiem, czemu odciął tej sadzonki. Farda, to nie mieli augmentu, kurde, ale zabili dwa razy tą Sonę. Ja pierdzielę, to jest chyba okej, nie? Ale też nie wiem, czy to jest tak okej. Bo chcę pod attack speed grać. Nie, proszę nie. Mam tak mało rolek. No muszę to za attack speedem dostać. Fulmination, to w ogóle dobre? A co jest w ogóle, co wylosowaliśmy? Jaka jest mapa? Bo ja muszę zobaczyć, jaka jest mapa. A jest rel, to ja w sumie nie muszę tak tragicznie, wiecie, narzekać.
No dallying. Victory is earned by
Nie, nie mam pojęcia w sumie. No to brzmi dobrze te AP i HP, ale jest gamble i to wszystko nie daje attack speeda. Ja wziąłem to już gówno i teraz nie wiem. Weź portalkiem, błagam, bo ono cię rozpierdzielą. No nas mnie rozpierdzielą w sumie. Słyszała małpia świnia. Mogę atakować czy nie? Czy nie mogę atakować? Czy nie jest mi dane? O, ładnie, Sona dobrze gra, więc jest nadzieja na tą gierkę i to sporo nawet. A go rozpierdzieliło, to działa w ogóle? Coś tam bije.
You prevailed!
Muszę zmieniać targety, tak? No często zmieniam w sumie. No mam, no jest te Prismatic Lobby, no to chyba muszę dokupować, czy nie?
For the thrill of we spare no expense.
Ja pierdzielę. Jezus Maria, nie chcę tyle rolować, ten środek zrolować. Raz, dwa. Ja pierdzielę, gdzie jest ten główna moje? No to jest najlepsze chyba, ale no o co chodzi? <laughs> No ja mam gówno, sorry, no ona ma fajne, ale ja mam gówno takie, że szkoda gadać, no. Ja wiem, że jest ten taki Reaper Soul, że zmniejsza max health'a i to jest on hit z attack speedem dosłownie. Jest Divine Sunderer, jest ten Dark Steel Talon. <coughs> Kurde, nie wiem, co tu bić w ogóle. No już tyle, no nie chcę na mordę dostać pilaru kolejnego. O, i się boję, bo się tak bardzo boję. O, rozpierdzieliło mnie w sekundę, by the way. No, unlucky, na firze jednym umarłem. O, chyba ona podkryty dostaje, wszystko się kombuje u niej, no unlucky. Ale wiem, że taki Dead wygra kurwa grę, no ciekawe. Unlucky, spierdzielone są te, nienawidzę tych pryzmatycznych główien po prostu. A, dobra, nie chcę narzekać już. Leciami już zdechłem, ale tak mam nie zdechnąć. Skopier weapon wziąć i wywalone jajco, to jest najlepsze tutaj z tego wszystkiego.
Ale jest augment, no ja tam dostanę, że się Big Braina dostanę. <laughs> Nie jest w range'u mojego E, muszę pamiętać o tym. No przepraszam cię, pani Sono, ja cię tak przepraszam, ale to nie jest moja wina, no roluję te gówno. Nie kupiłem merców, nie ruszyłem się na chłopa. No i tu znowu się nie ruszę. Dwa tanki, by the way. No i mnie rozpierdzielą, jak mnie zniukują, to wspomnę w sumie, muszę bardziej tej Sonie zaufać może. No co, ja się mam wpierdzielić tam? No lepiej ja, niż żeby Sonę chwycili mi za mordę. Kiedyś się ruszę, głosi legenda. No co, i mnie kajtują jak świnie dosłownie. No jak będzie ta mapa płomienista, to nie wygramy tego, ale ja i tak tego nie wygram. No unlucky, no nie mam itemów niestety. Znaczy itemu, no itemów nie mam, no biję go niby coś tam, ale muszę te targety zmieniać, zapominam o tym jak. Ale nas kajtują jak szmule. No, znaczy chyba nie zrobi. No nie mają też obrażeń nas zabić, to nie mogę mu narzekać. No w sumie mogę mnie zostać, bo na many nie ma, no dobra, tak to jest winek, no nie mają obrażeń.
Team Wolf won the round.
I im obrażeń brakuje. Ale no mam tak random item generator, po prostu wypierdzieliłem. Oj, nie mam teraz na cały item. No może w końcu kupię poprawny item. No nie, Trinita jest git. Jak myślisz, pani Son? Że ja mam 9 killi, nie mam golda cały czas, jak ktoś mi to wyjaśni. Myślę, że tego buta sobie dokupię potem przy okazji, ale to chyba tak nie działa. Botrk? Musiałem kupić botrka, ale to dalej nie będę mieć tego Omnivampa całego. Ja pierdzielę. No tutaj do itemu trzeba mieć 15? A, idź w cholerę. Mógłbym hydrę w sumie kupić, no ale muszę ten atak speed mieć. No ludzie mają wywalone w sumie i dobrze robią, że nie kupują tych kurwa itemów. Ja jestem kretynem i kupuję. I potem się coś takiego dzieje. No i spierdziela. Spierdziela. O Jezu, jakbyś trafiła, no. No nie żyjemy już, no unlucky, no wykajtowali mnie jak szmule, no. Co ja mogę poradzić na to? A ty nie trafiłeś erką, to nie jest moja wina. Zajebista mapa też, z lewej do prawej uciekaj, goni jakieś gówno.
Po co ja gram tą arenę? Tylko się denerwuję jak dziecko jakieś małe. A to nie o to chodzi, no nie zniukowaliśmy kogoś i nas wykajtowali i chodzili po tych sadzonkach. No wow, Arena 2025. Czemu nie zrobię jakiejś mapy, gdzie nie ma tych sadzonek po prostu? Jak oni to wygrali? Blitzcrank z czekolady. O, fajne gówno. No armor pewnie mi się przyda na... No, świetne. Świetna sraka do ryja. Do tego buta w końcu zasranego. Przeżywamy jeszcze? Żyjemy jeszcze, żyjemy jeszcze. O! No co, no znowu będę kajtowany. Ona ma wszystkie palenia świata jakieś. Ten ma blinda. Te itemy są, Sony też są główne, przecież to jest ta słabsza wersja, to jest to, że ona damage musi zadawać. No nie, no przeżył, przeżył i zobaczycie, zaraz wróci z full HP niestety. Ta, bierz moje te sadzonki, zamiast od nich. Dobra, no chyba że tak się nie wyleczą z tego. No ale co, on nas zasra tymi grzybiorzami nas zasra. Ale zabawa. Teraz rzucaj Erkę, jak mnie tam nie ma. O, ja pierdzielę, nie no, na mapę trzeba czekać. Ona many nie ma w ogóle, to moja. No blinda dostałem na mordę. Blinda i nie ruszam się. I leci mi na mordę jakieś 1000 projectili. Nie no, to są na dobrze klika, ale ona many nie ma, ona musi jakiś mana item złożyć. Ona się kończy mana, bo dosłownie po trzech rotacjach speli, no. No taki team jesteśmy dobrzy, tylko na te takie niukowanie będzie ciężko. Portale nie chcę, ale wszystko jest gównem. Właśnie dobrze, że to się zmienia też w tym next patchu, tak not fun to jest. No Samira, my Samira nie sprokujemy przecież pierwsi. No wow, ciekawe, że Karthus stoi, nie, Karthus nawet nie stoi na Samirze, przecież on klika R i prokuje to.
Lady Elise sends her sincerest regards. A clutch of skittering spiders.
No to jest on hit. Nie będę srebrnych, na pewno nie będę. To jest dobre, bo mam Sonę. Ale wiem, że są lepsze te w sumie srebrne augmenty. No to jest on hit kolejny, mały, ale jest. Cholernie mały, ja mam 0 HP z itemów, by the way. Ja będę w sekundę, ja tego Rengara. O, no, no. To. Tak, jasne, dobra, już popatrzyłem tam, już popatrzyłem, to już uciekam. O, random stats, bo dostałem Critical Strike i Unbreakable, no zajebiste te randomowe.
Zero attack speeda z tych statystyk dostaje dodatkowych. Uważaj na R-kę. Jak dostanie R-kę, to ja nie uratuję nawet. Niech sobie obok tego portalu stanie. Zabij ją, zanim to się skończy, no właśnie. Ta, 300 razy im to odepnie jeszcze. Do Duplanowic odlecę. Czemu to dwa razy się odpala od tego Veigara? O co chodzi?
Team Wolf won the round.
Below 60-30. No to jedno z dwóch, nie dwa razy. To jest w sumie dobra, że nie wiem, zestunowała się sam. Ej, ja napierdzielam nawet wam powiem. Ja nie wiem z czego, ale ja napierdzielam tym Jaxem. Może Jax jest broken po prostu? Może jest broken, to dobra. Lecimy. Ale gówno. On... <laughs> Nie mogę po prostu. Kinkou Blade. Attack speed, you even satisfies bond and you applying their own hits. Masz tego Popietera albo coś? Nie, masz gówno tam masz. No to wrzuć. Ale gówno, ja pierdzielę. Chyba to wezmę, to daje attack speed po prostu, jak nie żartuję. Nie wiem, co to robi w ogóle.
The weapons make the warrior.
Every second attack fires bolt from them to the target. O, skipujemy, mogłem sobie nie kupować, ale no. Ja muszę jeszcze... Aha, ja muszę z kowadełka dostać Omnivamp, bo lifesteal, no, bo się zażygam. Bo nie aktywuje się ta moja, ta. Mam ile? 15, 10, znaczy mi 5% brakuje, no ale to z kowadełka to muszę dostać. No to muszę kowadełka spamować. Tak, żeby na item starczyło też w sumie. Ja też nie mogę spamować kowadełek, bo nie będę mieć na Prismatic item. No ja czekam, żeby dostać te moje itemy, o których wam mówiłem. Ja mówię tak, Bisem jest na pewno Divine Sunderer i ten Reaper's Toll jest powalony na Jaxie. Ten Dark Talon też mi się wydaje popierdzielony, bo to jest true damage on hit.
Team Minion has fallen.
No, mam na nich trochę resista. Przecież my graliśmy na to. O, Omnivamp. Dobrze, bo teraz ta aura mi się chyba odpala, czy nie? Ta jest ta aura.
The Empire.
Dostaję max shielda, więc fajnie, bo HP. W sumie nie wiem, ja nie mam nic, żadnych itemów pod HP-ki poza tym teraz i tyle mam tych HP-ków cały czas. No, ale on Jax nie jest słaby, bo spierdziela przecież. Ma AP, AD, health. AD, AP jest fajne nawet. Ale kolejnego nie kupuję, żeby mieć na Prismatica. Ale kroje, patrzcie, ona mi attack speed dała. Czy trzymam? Jak mam dojść do tego 5-0 attack speedu, powiedzcie mi? To jest niemożliwe, to musiałem mieć lethal tempo.
And now, welcome back.
No ciacham sobie, ciacham sobie, ale ja nie wiem, może weźmy wszystko, zbierzmy z tej mapy najpierw, potem, nie wiem, muszę iść do przodu, bo jak on zacznie erkować. Masz rację, no. A są spoceni, ja pierdzielę.
Nie żyje. A niestety. No nie będę na niego flashować. No już ci jelonka nie ma. Nie no, jakoś to działa teraz, nie wiem jak, ale jakoś to działa. Dobra, no nie musimy chodzić tego slowy, no tak mu się mapa zamyka na ryju. Nie no, sobie mamy jakieś popierdzielone duo z tą Soną, ja narzekam. Ale na te itemy, szczerze mówiąc, nie ma takich dobrych itemów, jak tak patrzę. Znaczy to jest fajne, ale to jest kupsko chyba na Sonie, nie? Bo to twój damage storuje. 3, 3, 3. A 3, 3 to w sumie nie jest dużo. Ale na przykład ten taki pierścień, co ja mogłem dostać, jest lepszy. O ja pierdzielę, Grasp, Shrinker jest dobry. Ten chcę rolować. Shrinker jest dobry. Byłby dobry na tą Braję potem. Oni już nie żyją. No to na pewno rolne. Nie, no ten Shrinker jest popierdzielony. O, ona dostała tego questa. Dostaje attack speed potem popierdzielony. No szkoda, rolnąłem, bo chciałem attack speed dobić, ale widzę, że nie jest mi dane. No tu jest problem taki, że mnie kajtują jak szmule i mają antyheala. I mapa jest do kręcenia się w kółko zajebista, jakby kto pytał. To widać, nie? To można rozpierdzielić. No, w powietrzu mnie zatrzymało, no unlucky. Ale ją rozpierdzieliła, ale niestety obok portalu, wiecie? Mam blinda, nie mogę nic zrobić, teraz mogę wlecieć. Nie no, wkurza mnie ten Timoszek już. Chodźcie tutaj. No Tour de France z panią Zero robimy. Otworzy się ta Lilia? Nie no, Jax jest OP na tym trybie. Ja losowe itemy mam i rozpierdziela, nie wiem dlaczego nawet. No ma attack speed po prostu i to wszystko się duplikuje, możesz AP i AD złożyć. Wszystko się z wszystkim kombi. Dobra, kolejny przestępny. O, Sunderer! A mam jakiegoś smoka? Nie, nie mam żadnego smoka, ale smok też jest dobry, bo on procentowo zwiększa wszystko. Ale gramy na Chogata. O, witamy, witamy. Witamy pani Cho'Gacie. Jestem ciekawy, jak oni taktykę sprowadzą. Bijemy się? A, ostatnia runda, dobra, jusuję ja. Nie wiem, no przepraszam, że narzekałem, ale no. No support i jakieś coś, co bije, to jest chyba meta na tej arenie, nie wiem, co mam powiedzieć. A skakuję, zobaczymy, co się stanie. O, ale go rozpierdzieliło fajnie.
Ja nie mam wisów jeszcze, jakbym miał Reaper's Toila, to by tego Cho'Gatha rozpierdzieliło dosłownie, ale nie mam. Ojeju, to mnie teraz rozpierdzieliło. Siup, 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 siup. Mi się rączka trzęsie cała, jak atakuje. To jest tak, że nas kajtułem jak szmul, ale i tak wygrywam na te hapeki. Jezus Maria, przecież... <laughs> No nie mają Ja w ogóle jestem z nich dumny, że oni tak daleko przeżyli, bo to jest aż dziwne. <laughs> Losowe itemy, kurwa, mam ten Sack Jackson, jak rozpierdzielam. Siup, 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 siup. No, ale matchup taki, myślę, że tam z Briar z Vergałem będziemy się bili. Napisałem GG, bo dobrze ta Sona grała, ja na nią krzyczałem. No nie wiem, Jax jest chyba OP na arenie, jeśli mam być szczery. Aż idę zobaczyć, za jaki ma winrate. Popierdzielone, to jest losowe itemy i rozpierdziela.